Jesteś ciągle zmęczona, twoje włosy wypadają garściami, skóra jest blada jak ściana, a paznokcie łamią się szybciej niż nastoletnie serca. Te z pozoru małe rzeczy mogą być sygnałem naszego ciała, że coś jest nie tak i tym czymś jest bardzo często anemia. Dzisiaj pokażę Ci nie tylko, jak ją rozpoznać, ale przede wszystkim jak pozbyć się jej na stałe. Jeśli chodzi o anemię, to muszę przyznać, że w tym temacie czuję się ekspertem. Nie dość, że przerobiłam większość możliwych szkoleń, napisałam artykuł na ten temat, to także cała moja praca dyplomowa była właśnie jej poświęcona. Więc jeśli zmagasz się z problemem anemii, to trafiłaś w dobre miejsce. I dzisiaj skupimy się na omówieniu anemii z niedoboru żelaza. Zanim jednak przejdziemy dalej, musimy wyjaśnić sobie jedną bardzo ważną rzecz. Pomiędzy anemią i niedoborem żelaza nie stawiamy znaku równości. Anemia to konkretny stan w naszym organizmie, w którym brakuje nam erytrocytów lub hemoglobiny i jedną z jego przyczyn może być niedobór żelaza, jednak wcale nie musi. Mamy też inne rodzaje anemii, których przyczyną może być np. niedobór witaminy B12 czy zaburzenia szpiku kostnego. I skoro to mamy już omówione, możemy przejść dalej do przyczyn anemii z niedoboru żelaza. Jeśli w naszym organizmie dzieje się jakiś problem, uważam, że musimy dotrzeć do samego dna i zrozumieć, skąd on się wziął. I wiele osób popełnia tutaj błąd dziurawego wiadra. Chcą, aby wiadro było pełne, jednak dziwnym trafem woda cały czas z niego ucieka, dlatego nieustannie dolewają wody. To działanie jest jednak powierzchowne. Gdyby zajrzeli głębiej i zalepili dziury znajdujące się na dnie wiadra, woda by z niego po prostu nie uciekała. Dlatego tak ważne jest odkrycie źródła problemu, aby nie tkwić w kołowrotku, próbując biec coraz szybciej, dolewając coraz więcej wody, równocześnie nadal uzyskując ten sam efekt i stojąc w miejscu. Mamy cztery główne przyczyny anemii z niedoboru żelaza. Pierwszą z przyczyn są nadmierne utraty krwi. Mogą one pojawiać się przy bardzo ciężkich krwawieniach miesiączkowych, kiedy w naszym organizmie mamy jakieś zaburzenia hormonalne lub także na skutek krwawień z przewodu pokarmowego, więc warto się upewnić, że nic takiego u nas się nie dzieje. Kolejnym źródłem problemu może być złe wchłanianie tego pierwiastka na skutek zaburzeń układu pokarmowego czy chociażby niskiego poziomu kwasu żołądkowego. Często osoby przyjmujące leki na zgagę mogą mieć problem z wchłanianiem tego pierwiastka. Równocześnie osoby, które stosują bardzo dużo nabiału w swojej diecie, mogą mieć niższy poziom żelaza, ponieważ wapń konkuruje o wchłanianie razem z żelazem. Niektóre osoby mogą mieć też zwiększone zapotrzebowanie, którego nie uzupełniają, tak jak krwiodawcy czy kobiety po licznych ciążach. Ostatnią przyczyną jest zbyt niska podaż żelaza, np. na skutek źle zbilansowanych diet roślinnych, detoksów, czy po prostu niedbania o ogólną odżywczość naszej diety. Jeśli którykolwiek z tych punktów zaświeci u Ciebie taką czerwoną lampkę, pamiętaj, że zalepienie tej dziury jest niezwykle ważne. W końcu leczymy przyczynę, a nie skutek. Skoro już wiemy, co może być przyczyną, przejdźmy do diagnozy. I tutaj pierwszym, na co większość zwróci uwagę, będą objawy. Do najczęstszych objawów zaliczymy senność i przewlekłe zmęczenie, ponieważ żelazo zajmuje się transportowaniem tlenu po naszym organizmie. Jeśli mamy za mało żelaza, mamy za mało tlenu, więc czujemy się gorzej. Równocześnie nasza skóra będzie blada, będziemy mieć cienie pod oczami, paznokcie będą się łamać, a włosy wypadać. Część osób odczuje także kołatanie serca i problemy z koncentracją. I jeśli te objawy wyjątkowo do Ciebie pasują, to pora pójść na badania. Dzisiaj skupimy się na takich trzech najpowszechniejszych badaniach, które są dostępne w większości laboratoriów. Oczywiście badań można pod kątem anemii niedoboru żelaza wykonać więcej, Jednak zazwyczaj te trzy podstawowe dadzą nam już duży obraz i przede wszystkim będą dostępne w większości punktów. Pierwszym z trzech badań będzie morfologia, która ocenia skład naszej krwi. Przy anemii z niedoboru żelaza odnotujemy obniżone erytrocyty, hemoglobinę, hematokryt, MCV, MCH, MCHC przy podwyższonym RDW. I w tym filmie nie będę już poświęcać dodatkowego czasu na tłumaczenie, co oznaczają te skróty. Gdybyście jednak chcieli, żebym zrobiła konkretny jeden materiał, gdzie tłumaczę, co dokładnie oznaczają te literki w naszej morfologii, nie tylko te, ale też cała reszta, która dotyczy białych krwinek oraz płytek krwi, dajcie znać, to sobie to omówimy już w osobnym materiale. Drugie badanie, myślę, że jak łatwo się domyślić, to po prostu żelazo i tutaj sprawa jest prosta, będzie ono obniżone. Takim badaniem z naszej trójki jest ferytyna, która jest magazynem żelaza i w szczególności jeśli zauważasz, że włosy wypadają Ci garściami, jest duża szansa, że ten parametr będzie u Ciebie mocno obniżony. Warto jednak pamiętać o jednej kwestii. Ferytyna rośnie również pod wpływem stanu zapalnego w naszym organizmie, więc warto wykonać równocześnie CRP i OB, aby upewnić się, skąd ten wzrost ferytyny może występować i czy na pewno nie jest on spowodowany stanem zapalnym w organizmie. I pora na najfajniejszą część, czyli naprawę i mamy tutaj dwa cele. Po pierwsze dostarczyć żelazo, a po drugie zadbać o jego odpowiednie wchłanianie. Podstawowym źródłem żelaza jest oczywiście dieta i produktami, które są najbogatsze w ten pierwiastek, są podroby oraz czerwone mięso. Tutaj jednak, jeśli będziesz je wybierać, pamiętaj proszę o to, aby sprawdzać ich jakość, bo często produkty sprzedawane w takich sieciówkach, jeśli chodzi o mięso, są gorszej jakości. Gorszej jakości czerwone mięso może bardzo niekorzystnie wpływać na nasze zdrowie, w szczególności na układ sercowo-naczyniowy. Jak wspomniałam na początku, ważne jest też to, aby poza dostarczaniem żelaza nie zmniejszać jego wchłaniania innymi składnikami i składnikami diety, które mogą obniżać wchłanianie żelaza, w szczególności są polifenole, fityniany oraz wapń. Lista produktów je zawierających jest długa i nie chodzi tutaj o to, aby wykluczać je wszystkie, jednak ważne jest to, aby zachować odpowiedni odstęp pomiędzy produktem bogatym w żelazo a nimi, tak aby mogło się ono dobrze wchłonąć. Takich produktów zaliczymy w szczególności kawę, herbatę, czerwone wino, strączki oraz nabiał. Zróbmy sobie to na przykładzie steka. Jeśli chcemy go podać, najlepiej jest w odstępie 2 godzin przed i po unikać picia kawy czy herbaty, aby nie zmniejszać wchłaniania tego żelaza. I tak samo jeśli chodzi o nabiał, lepiej nie stosować sosów czy sałatki z jogurtem, śmietaną czy jakimkolwiek innym źródłem wapnia, aby również to wchłanianie było na możliwie najwyższym poziomie. Zamiast tego możemy wspomóc wchłanianie żelaza, dodając do posiłku na przykład witaminę C w postaci kiszonej kapusty, która nie dość, że właśnie jest bardzo fajnym źródłem witaminy C, to dodatkowo wesprze nasze jelita. Okej, ale czy każdy posiłek musi być taki bogaty w żelazo, nie może mieć wapnia i musi stosować te odstępy od kawy i herbaty? Nie, bo też nie o to chodzi, abyśmy teraz, chcąc nadrobić niedobór żelaza, wprowadzili się w niedobór wapnia. Także ważne jest to, aby to odpowiednio bilansować i nie każdy posiłek musi być tak skomponowany w ciągu dnia. Ważne jest jednak to, aby ten posiłek, który rzeczywiście komponujemy i przeznaczamy na to, aby był fajnym źródłem żelaza, nie był zaburzony żadnymi innymi rzeczami, które mogą wpłynąć na jego wchłanianie.
A co z suplementacją? Przede wszystkim przypomnę Ci, że jeśli w Twoim wiadrze jest dziura, należy zacząć od jej zalepienia, bo jeśli będziesz tylko dolewać żelaza, a ono będzie ciągle uciekać, to problem nigdy nie zniknie. Jednak często, aby nasze żelazo wróciło na odpowiedni poziom, suplementacja jest niezbędna. Na rynku jest aktualnie masa preparatów i różnią się one swoją formą, przyswajalnością czy nasileniem skutków ubocznych. Czego na pewno Ci odradzam? Preparatów multiwitaminowych, w których jest po prostu wszystko, w tym poza żelazem bardzo często pojawia się także wapń, który, jak już dobrze wiesz, będzie konkurował o wchłanianie i taka suplementacja nie za bardzo ma sens. I oczywiście tak samo jak w przypadku diety, w trakcie, kiedy przyjmujemy suplement z żelazem, unikamy stosowania jakichkolwiek innych rzeczy w swojej diecie, które mogą obniżać jego wchłanianie. Także suplementu z żelazem na pewno nie popijamy kawą z mlekiem. W zamian za to dwoma bardzo fajnymi składnikami, które wesprą wchłanianie żelaza, jest witamina C oraz laktoferyna. Sprawa, czyli jak często brać żelazo, bo wiele osób się nad tym nie zastanawia, a jest to naprawdę bardzo ważna kwestia, ponieważ w naszym ciele występuje coś w postaci kłódki, która może znowu zablokować przejście naszego żelaza dalej i tą kłódką jest hepcydyna. I wzrost hepcydyny jest właśnie spowodowany dostarczaniem żelaza i jego bardzo dużą ilością w naszym organizmie. I badania wykazały, że jeśli dzieliliśmy dawkę na dwie porcje w ciągu dnia, hepcydyna rosła i przyswajanie żelaza malało, a niektóre badania pokazały nawet, że dawki rozłożone na co drugi dzień były najlepszym rozwiązaniem, dlatego tutaj w szczególności staraj się, aby ta dawka nie była dzielona na dwie porcje w ciągu dnia, bo może to wpłynąć negatywnie na jego wchłanianie. Jeśli ten film był dla Ciebie pomocny, będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz łapkę w górę oraz subskrypcję. Jeśli masz jakiekolwiek pytania lub sugestie dotyczące kolejnych materiałów, śmiało napisz w komentarzu i do zobaczenia niedługo.